Szanowna publiczności, tak, mówię do Państwa. Jeżeli przepadacie za koncertami operetkowymi, a może o tym nie wiecie, ponieważ jeszcze nigdy nie byliście na takim koncercie, to śmiało możecie zakupić bilety. Spełni to wasze oczekiwania. Nasz koncert to doskonały moment, aby się spotkać i wspólnie pomuzykować. Fenomenalni soliści, porywający tancerze, mistrzowski zespół operetkowy, efekty specjalne, gra aktorska, różnobarwne kostiumy. A, i jeszcze humor prowadzących wyrwie Państwa z butów. Czy jesteście Państwo gotowi na ogromną dawkę humoru, zabawy oraz romantyzmu, który wyciska łzy? My nie możemy się doczekać spotkania z Państwem. Do zobaczenia i usłyszenia na koncercie.